Dominika, jakiś czas temu na Instagramie opowiedziałaś, że padłaś ofiarą oszustów. Czy mogłabyś jeszcze raz opowiedzieć tę historię dla moich widzów? Jak to było?
Tak, dzisiaj nawet zresztą czytałam też o tym szersze artykuły, że właśnie dużo też osób znanych padło ofiarą, ale przede wszystkim jest jakiś teraz zwrot w stronę właśnie osób 20-40 plus w tym wieku. Tak, no spotkała mnie przykra rzecz. Odebrałam telefon od pana, który się podawał za policjanta Centralnego Biura Śledczego Policji, który twierdził, że w tej chwili padłam ofiarą, moje konto bankowe padło ofiarą oszustów, hakerów i że właśnie chcą wykraść pieniądze z konta. No i zaczął zadawać różne pytania, kazał mi się, przedstawił się, podał numer swojej legitymacji, kazał mi się połączyć w trakcie połączenia z nim na gwiazdka 112, tam odebrał inny człowiek, ja miałam zweryfikować dane tamtego pana, podać imię, nazwisko, czy jest faktycznie taki policjant. Ten człowiek powiedział, że tak i z powrotem mnie do niego połączył. No i w tym momencie ten pan zaczął zadawać dziwne pytania, czy ma pani konto w banku, ile ma pani pieniędzy i tak dalej. Ja na szczęście nic mu nie powiedziałam, zorientowałam się, że coś jest nie tak.
Mhm.
Na szczęście był przy mnie mój mąż, a co jest bardzo ważne, oni chcą na początku, żebyśmy się w ogóle odsunęli od ludzi. Chcą nas odizolować, żeby ktokolwiek inny z zewnątrz nie mógł nam zwrócić uwagi, że to może być oszust. I faktycznie wyłudzają pieniądze. Bardzo, bardzo trzeba na to uważać. My na szczęście nie podaliśmy żadnych informacji. Rozłączyłam się, powiedziałam mu, jak to mam zadzwonić do pana teraz w trakcie rozmowy, dzwonić na gwiazdka 112. Chciałabym się rozłączyć z panem i zadzwonić na 112. On się bardzo zdenerwował, oni są bardzo agresywni.
Mhm.
Podobno słyszałam, że grożą też ludziom. I wiele osób ze świata mediów padło ofiarą podobno dlatego, że po prostu im grożono. Mi na szczęście nikt nie groził.
Ale w sensie grożono, że wypłyną jakieś fakty, czy czym?
Nie, no nie fakty, no grożono im, nie wiem, podobno, no nie wiem, było napisane w artykule, że były groźby.
<laughs> Że grożono.
Policjant się wypowiadał, że były to groźby karalne, czyli podejrzewam, że no nie wiem, i chodziło tam o rodzinę, tak, że nie wiem, porwą rodzinę albo coś zrobią, no nie wiem, jakieś, ale czytałam dziś, policja się wypowiadała, że są 3 sprawy założone i faktycznie są to groźby karalne, między innymi dotyczące rodziny, no także musieli po prostu coś...
Mhm.
Uważajmy, błagam, uważajmy, jak tylko słyszymy w telefonie, że się przedstawia człowiek za policjanta albo pracownika banku i wyłudza od nas jakieś informacje, nie podajmy żadnych informacji, rozłączajmy się, a najlepiej od razu dzwońmy potem na 112, nie żadna gwiazdka, nie żaden hashtag 112, tylko po prostu 112 to jest numer alarmowy i tam trzeba zgłaszać wszystkie takie sytuacje. Proszę, uważajcie, ponieważ to jest jakaś zorganizowana grupa przestępcza i ona faktycznie działa Okazuje się od dawna, bo ja wcześniej aż tak nie słyszałam, nigdy mnie to nie spotkało. Także bardzo, bardzo proszę, uważajmy.
A w pierwszej chwili stwierdziłaś, że to może być prawda, że naprawdę ktoś atakuje twoje konto?
No na początku tak, ponieważ no mężczyzna jest...
Bo kiedy zapaliła ci się lampka?
No jak mi kazał dzwonić na 112 w trakcie rozmowy z nim, na gwiazdka 112, no i mój mąż na szczęście sprawdził od razu szybko w internecie, że to jest nowa metoda oszustwa.
Gwiazdka. Mhm.
Także naprawdę trzeba uważać.
I co wy z tym zrobiliście, jak już dowiedzieliście się, że to oszustwo? Zgłosiliście to gdzieś?
Zadzwoniliśmy na 112, tak. Zadzwoniliśmy na policję, natomiast pan na policji powiedział, no jeżeli państwo nie podali temu człowiekowi żadnych informacji, no to jakby wszystko jest okej, nic się nie stało. Natomiast poinformował nas, że faktycznie od samego rana tego dnia co chwilę otrzymuje takie telefony. Także no, są dni, w których oni po prostu działają, nie?